Pierwszy raz w Iranie słyszę nawoływanie. Klimat to taki nadaje temu miejscu. Siema, jak widzicie, jest trochę ciemno, a ja jestem w mieście Esfahan. To jest miasto, które chcę zwiedzić, a nie chcę dzisiaj spać w motelu, ani w hotelu, wydawać na to pieniędzy. Więc gdzie będę spał? Spójrzcie za mną. To jest taka miejscowa budowa, obczaiłem ją przed chwilą i tam mogę sobie wejść po ciemku, jak się trochę ściemni, rozłożyć namiot, rano się zawinąć. Miejsce idealne. Ja teraz idę do sklepu kupić picie, kupić sobie coś do jedzonka, szamać coś, bo nie jadłem dzisiaj nic, nic nie jadłem. Rano zjadłem śniadanie, a potem cały dzień jechałem, więc nie było okazji ku temu, żeby zjeść, więc głodny jestem trochę. Tu jest jakaś knajpka, ale strasznie mnie to denerwuje, bo są te irański alfabet jest i ja tego, irańskie znaczki. I ja tego nie rozumiem, nie wiem, ile mam zapłacić nigdy. A Irańczycy są tacy, że mogą was oszukać, nie? Na przykład już dwa razy miałem nieprzyjemności z kierowcami, którzy chcieli pieniędzy za autostop. I ja zawsze na starcie tłumaczę 10 razy no money i pytam, czy jest no problem. Gościu mówi no problem, wsiadaj. Żeby na końcu trasy zapytać o pieniądze. No i z jednej strony w Iranie są bardzo ludzie mili, ale z drugiej strony chcą wydusić z ciebie pieniądze. Nie lubię czegoś takiego. Ja nie chcę nikogo oszukiwać. Mówię jasno i wyraźnie, że jadę autostopem bez pieniędzy, a ci ze mnie pieniądze chcą wydusić, no. Widzę tu sklepy, ale one są takie, jak ładnie wyglądają dosyć i pewnie jest drogo, a ja się stołuję zawsze w takich budkach, co najgorzej wyglądają, ale mają najlepsze żarcie. Dobra, zaraz idziemy do knajpy. Pach. Człowieku, zamawiać tutaj coś to jest tragedia. Strasznie ciężko się dogadać. A zamówiłem sobie takie o. Snack. Jest napisany burger, ale jak powiedziałem, że chcę burgera, to nie wiedzieli nawet, o co chodzi. Niech będzie jej snack. Ty, to królewskie tosty. Witamy w moim miejscu spoczynku. Tak odpoczywam właśnie. Rozłożony namiocik, tropiku nie zakładam, bo ciepło. Rozejrzyjcie się.
Nikt tutaj nie przyjdzie w nocy. A dlaczego wnioskuję, że tutaj nikt nie przyjdzie? Bo nawet nie ma śmieci tutaj nowych. A jak nie ma śmieci w Iranie, to znaczy, że ludzie tutaj nie chodzą. Dobra, podjęta została decyzja. Ta kurtka jest już mi niepotrzebna. Trzeba ją wyrzucić. Zrobimy to tak. W Iranie, jak chcecie wejść na jakąś stronę, przykładowo wp.pl, to wyświetla się wam coś takiego, a jest to blokada. Można ją ominąć VPN-em. Ale mi jest potrzebne tylko mega, przez które będę uploadował pliki dzisiaj. I wygląda na to, że mega działa, więc nie muszę używać VPN-a, bo do Facebooka i reszty mam komórkę. Idziemy zaraz na zwiedzanie. Widzicie, ile tu mam rzeczy? Wszystko jest wywalone z plecaka. Strasznie dużo czasu zajmuje mi, żeby to wszystko zebrać. Co miałem powiedzieć? Żałuję, że nie wziąłem więcej pieniędzy do Iranu, bo jest problem tutaj. Tutaj się nie da wypłacić z bankomatu pieniążków z tego powodu, że USA nałożyło sankcje i Europa na Iran i dlatego nie ma możliwości żadnej wypłacenia pieniędzy tutaj, a ja mam ograniczoną ilość i tak teraz pluję sobie w brodę, że mogłem wziąć gotówki więcej, no. Muszę się strasznie ograniczać teraz. Mam pieniądze do wydania, po to zapierniczałem w Anglii ciężko na magazynie, na nockach, żeby teraz pieniądze wydać. Ale nie mogę tego zrobić. Dobra, idziemy na zwiedzanie. Wiemy już, że Allah, Jahwe, Stary Testament, Koran i Ewangelia to jest ten sam Bóg. Tak mówi Koran. Teraz powiem wam, czym się różni chrześcijaństwo od islamu. I na początek cytat. Mesjasz, Jezus, syn Marii, jest tylko posłańcem Boga i Jego słowem, które złożył Marii i duchem pochodzącym od Niego. Wierzcie więc w Boga i Jego posłańców i nie mówcie trzy. Zaprzestańcie, to będzie lepiej dla was. Bóg, Allah, to tylko jeden Bóg. On jest nazbyt wyniosły, by mieć syna. Do Niego należy to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi, i Bóg wystarcza jako opiekun. Już tłumaczę, o co chodzi. Gdy tutaj było wspomniane trzy, nie mówcie trzy, to chodziło o Trójcę Świętą chrześcijańską. I według chrześcijaństwa Bóg jest w Trójcy, czyli Bóg Ojciec, Duch Święty, Syn Boży. A według Koranu Bóg jest tylko jeden, czyli Bóg Ojciec. I tak Koran nie uznaje Jezusa Chrystusa jako Boga, tylko jako Mesjasza, jako proroka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ja wychodzę, bo już nic tu po mnie. A jeszcze wam powiem coś o Koranie, o kobietach, bo w Koranie napisane jest, jeśli kobiety nie są wam posłuszne, bijcie je. I to nie jest żaden cytat wyrwany z kontekstu. O dziwo miejsce turystyczne i nie ma tutaj Chinoli. Bardzo mnie to dziwi, jestem w szoku. Ani jednego nie widziałem. A Chińczycy to jest plaga, chińscy turyści. W sensie nie mówię tego jakoś, żeby im na złość robić, tylko śmieszą mnie zawsze chińscy turyści, bo oni tacy stare dziadziusie z aparatami albo młodzi ubrani w Supreme, Baby, te różne streetwearowe marki i focisze wszędzie strzaskają na każdym rogu. W Iranie raczej wam się nic złego nie stanie, co najwyżej będą was próbowali oszukać, ale musicie być wtedy bardzo uważni, wiedzieć co robicie i nie ufać ludziom. Przechodzenie przez ulicę, gościu, to się robi właśnie tak, jak ja to teraz robię. To nie jest jeszcze level tych najdziwszych krajów, ale i tak jest śmiesznie między przejeżdżającymi samochodami przechodzić. O, autobus jedzie. <laughs> No, a ja muszę sobie usiąść na ławeczce, bo trzeba mapę obczaić, bo idę jeszcze na ten most, a potem spadam do hotelu, poleżeć, zrelaksować się trochę. Siły mi wróciły i humor, odkąd zjadłem obiad. Jak podróżujecie, to musicie mieć tą aplikację. Ona nazywa się Maps.me. To są mapy offline do pobrania i zobaczcie, one są takie dokładne. Wszystkie nazwy ulic, wszystkie miejscówki, nawet mój hostel, który jest tutaj, jest zaznaczony na tej mapie i mogę sobie wszystko wyszukać. Jest wyszukiwarka, jak mam mapę o, gdzie zjeść, hotel, produkty, atrakcje turystyczne, Wi-Fi, transport. Wszystko tutaj jest, ludzie. O, co tu mamy? Palace. Grand Bazar, już byłem na bazarze. Siosepol, tutaj będę szedł teraz. Siosepol. Bridge, na samym środku. Ciśniemy tam teraz. 1,5 kilometra przejdę z buta. Jak przyjeżdżacie do Iranu, to musicie wiedzieć, że kurs walutowy, ten oficjalny od nielegalnego się różni. I tak za 50 euro po oficjalnym kursie jest 2 miliony 400 tysięcy, a po nieoficjalnym jest 7 milionów 200 tysięcy. Także widzicie, jaka różnica. Prawie trzykrotna, no trzykrotna przebitka, no więcej niż trzykrotna przebitka. A poza tym Iran może być, ale mi bardziej się podobała Turcja. Sprzedają tutaj różne rzeczy i o dziwo nie jest to chiński badziew, tylko rzeczywiście jakieś tam rękodzieła.
I fajnie wyglądające przedmioty.
How are you?
How are you?
How are you?
Good, and you?
And Iran from Ahvaz. You and country?
Polonia.
Polonia.
Yes.
Yes, yes. Where? Polonia.
Lakistan. Lakistan. Oops.
When?
Lakistan, where is metro?
Metro?
Mm-hmm.
No. I know.
I'm my way. Hey. How are you? Good.
Hello.
Hey.
يم السيارة تعال.
Okay.
You very fat.
You very fast.
Fat.
Normalna sprawa, że się ludzie patrzą i zagadują. Musiałem sobie foteczki z nimi strzelać, a padało już. Myślałem, kiedy skończą. No gicik, metro jest. Niby fajne miejsce, ale czuję się bardzo oszukany, bo zapłaciłem prawie siedmiokrotną przebitkę, gdy ja zapłaciłem 200, co Irańczycy płacą 30. Stała się niedawno tragedia, ponieważ zgubiłem dekielek od obiektywu, a ja bardzo o ten aparat, który teraz mam, dbam. I boję się, że mi się ten obiektyw strzaska. Owijam go na razie chustą, ale w pierwszym lepszym sklepie muszę kupić ten dekielek jak najszybciej, bo nie wolno trzymać za kamerę bez dekielka, bo się zepsuje. A poza tym jesteśmy w takim miejscu turystycznym. Jestem tutaj jedynym białym, ponieważ nawet Chińczyka nie ma. Żadnego obcokrajowca, tylko ja. A wyróżniam się kolorem skóry, możecie zobaczyć. Bo im dalej w głąb Iranu, tym ciemniejsi ludzie. Szukam kibla. Ty, do irańskich sraczy kolejka. A kabina strony była pusta, nikt nie chciał wchodzić, więc ja wszedłem. <laughs> Niesamowicie denerwuje mnie brak dekielka do obiektywu. Nie mogę się pogodzić ze stratą. Poza tym jestem w mieście i idę spać do meczetu, bo nie mam gdzie spać, to idę spać do meczetu, no. Co tu dużo wyjaśniać. No to mit obalony, w meczecie nie wolno mi spać. Pan muzułmanin powiedział, że nie.
Więc zdecydowałem, że idę do drugiego meczetu. <laughs> Bo tam było paru ludzi. Mieli jakiś wykład czy coś tam. Powiedzieli no, no, zresztą po angielsku nie za bardzo, więc nie będę się narzucał. Idę do drugiego meczetu. Jest 15 minut piechotą stąd, także nie ma tragedii. Miły spacerek po całym dniu jechaniu autem. Jak tam się nie uda, to będzie trzeba w namiocie spać. Albo jak znajdę po drodze jakąś taką ruderę, w której mogę się rozłożyć, bo mi zwieje w nocy, bo tu wieje, to się rozłożę w tej ruderze. Tak żeby tam nikt nie przyszedł w nocy. No i git, widzicie miejscówę za mną? To do meczetu dzisiaj nie idę. Co mi tam? To będzie prywatnie, fajnie. Na górze się rozłożę, tak żeby nie było widać. To co? No to wchodzicie ze mną. <laughs> Tak się właśnie załatwia miejscówy <clears throat> w Iranie do spania. Jedzie jakieś auto, mam to w dupie. No i git, jesteśmy w środku, nie? Ja to lubię spać na takich miejscach, bo nikt tu nie chodzi. Widać jakieś opuszczone od dawna. Kurwa. Jakie dziwne schodki. Kurde, jakie to są schodki, ty. Cegły są wmurowane i to są schodki z cegieł. Ja wam nie pokażę, bo jest słabe światło. Albo pokażę, jak się rozłożę już. No i git. Tu już bym mógł spać. Ale jeszcze wejdziemy na górę. W ogóle palmy tu są. Taka oaza. Kurwa. Jak się stąd spierniczę, to będzie przypał. <laughs> Ty, no. Na górze jest w porządku, bo gościu idzie na dole. Nie. Cicho mówię. W porządku jest. No i gitara. Śpimy na dachu dzisiaj. Trochę krzywo podmurowany ten dach. Będzie mnie gniotło w plecy. Tam za mną wieża jakaś taka. O ja pierdzielę, ty. Myślałem, że to dziura była, jakby to była dziura, to bym spadł. Jak z tym idiotą. Nawet na dach się mogę wbić do kogoś. Ale dobra, miejmy to w dupie. Trzeba uważać trochę.
Czy mnie tu nie zwieje? Nie, dobra, chyba w porządku będzie. Idziemy spać. Zaraz rozłożymy namiot. Siema, witam was. Witajcie na noclegu. Witajcie na uczcie mojej, bo jem dzisiaj na kolację coś takiego. To jest chlebek irański. I to jest właśnie ciekawe, bo ja czytałem Biblię, nie? I w Biblii było napisane o takich chlebkach właśnie. Jak ten, jak takich plackach, podpłomykach, to są deska podpłomyk. Ja nie wiedziałem, jak to wygląda. I przyjechałem do Iranu, właśnie się przekonałem, bo to jest typowe dla kuchni tego regionu, taki chleb cienki. Je się go z serem. Taki biały ser mam w środku. Ja sera białego nie powinienem jeść, bo mi nie służy. Pryszcze mam po nim, ale jak już mi dał jeden Irańczyk, to zjem, nie? Nie będę gardził. Poza tym rozkminiłem, że po co będę rozkładał namiot, bez sensu. Tracił czas na jego zwijanie i tak dalej. To ja mogę spać bez namiotu, pod chmureczką. Rozejrzałem się na niebo. Ani jednej chmurki nie ma. Trochę wieje, ale jestem w grubym śpiworze, mi to nie przeszkadza. To już są ostatnie dni w Iranie, już jutro będzie prawdopodobnie Pakistan. O kurde. O kurde mać. Ty, co ja zrobiłem? Jaki, no nie. Jak wysiadałem z samochodu, to mi się zaczepiły mi się słuchawki o plecach, a to są nie moje słuchawki, nie? Skąd ja je mam? Teraz pewnie pomyślę, że ukradłem, no nie pierdzielę. No śpię pod chmurką. To ostatni dzień w Iranie. Jutro Pakistan. Co mam do powiedzenia na ten temat? Irańczyków nie należy się bać, nie martwcie się. Irańczyk was nic wam nie zrobi. Irańczyk zaprosi was do domu, was ugości. Bardzo dobrzy są Irańczycy. Ale jak się łapie autostop, trzeba uważać, bo oni chcą pieniędzy za autostop. Nie wiedzą, co to jest autostop. Trzeba tłumaczyć i od razu mówić no money, nie? Ale ogólnie jak się trafi na dobrego Irańczyka, a trafia się bardzo często na dobrych Irańczyków, to cię zaprosi do domu, ugości. Dzisiaj spałem u gościa, nie nagrywałem tego.
I on mówi tak, o 7:30 wstajemy, bo do roboty jadę. Mówię, dobra, obudź mnie. No i spaliśmy w tym samym pokoju. Przychodzi 7:30, alarm dzwoni. Obudziłem się, czekam, aż on wstanie, nie? A gościu nie wstaje, no to mówię, dobra, chyba może jakieś coś, zadzwonił ktoś do niego czy coś. No i idę dalej spać. No i budzę się, jest 9:00. Gadam z Irańczykiem, no on mówi, żebym ja się lepiej wyspał, to on 2 godziny się urwał z pracy. Później pójdzie do roboty 2 godziny później, żebym się lepiej wyspał, specjalnie dla mnie, co nie? Tacy są właśnie Irańczycy. Mają przerąbane, bo z USA i Europa nałożyły sankcje na Iran za wspieranie terrorystów. No i z tym wspieraniem terrorystów to jest tak ciężko zdanie swoje mieć, bo ten rząd jest taki bardzo radykalny, islamski. Persowie nie są radykalnie islamscy, ale rząd jest radykalny islamski. I on może mieć, jeden mi kierowca mówi, że wspiera terrorystów, drugi mówi, że nie wspiera, no to taka mieszana sprawa, ale jak już mu o tym mówią, no to nie wiadomo, jaka jest rzeczywistość, ale dobre to jest. Dobra, idę spać. Rano jeszcze coś nagram.